Usłyszane przez nas słowo Chrystusa, które nas wprowadza w czas Wielkiego Postu, ma swojego bohatera. Dzieci i młodzież szkolną zapytalibyśmy zapewne, gdzie jest podmiot w tej wypowiedzi, kto jest bohaterem tej wypowiedzi Jezusa. Nie jest nią grzech, grzechobłudy faryzeuszów, ale też nie są nią modlitwa jałmużna i post. Jezus mówi o kimś. W centrum uwagi Jezusa jest ten, do którego te czyny są zwrócone. To jest Ewangelia o Ojcu. To jest Ewangelia o Bogu. W całym naszym życiu i w Wielkim Poście również chodzi o Boga. To On jest najważniejszy. Staje przed nami tego dnia Chrystus i mówi nam, otwiera przed nami swoje serce. Sam Jezus Chrystus dzieli się z nami tym, co jest istotą Jego życia, co jest dla Niego najważniejsze. Są takie momenty, kiedy człowiek jest szczery. To się dzieje czasem pod wpływem używek, czasem w gniewie, pod wpływem emocji, ale są takie momenty, kiedy człowiek otwiera swoje serce i pokazuje, co dla niego naprawdę jest ważne. Jezus świadomie otwiera swoje serce przed nami. Mówi nam, co dla Jezusa liczy się najbardziej, co jest dla Niego najważniejsze, co jest istotą Jego życia. Czemu Jezus poświęca wszystko, czego najbardziej pragnie. Czego Jezus najbardziej pragnie? Aby Jego Ojciec został otoczony chwałą. Na kilkanaście godzin przed swoją śmiercią Jezus wypowie ostatnią prośbę do Boga, do swojego Ojca. Poprosi, aby Ojciec został otoczony chwałą. I oto pewien scenariusz, pewien plan na ten czas. Co jest w Wielkim Poście najważniejsze? Nie to, żebyśmy się umartwiali, żebyśmy tam czegoś nie jedli, żebyśmy sobie czegoś odmówili, żebyśmy postanowień z pewnością dobrych dotrzymali. Ale Wielki Post to jest czas, w którym szczególnie mamy odczuć, że najważniejszy w moim życiu powinien być Bóg. W Trójcy Świętej jedyny.
Trzeba nam odczuć, że człowiek bez Boga nie potrafi, nie może, nie powinien żyć. Tego byliśmy świadkami w ostatnim czasie. Kiedy ten głos sobie zabrali ludzie niewierzący, którzy otwarcie mówią, że są niewierzący, że w Boga nie wierzą, więc oni doszli do głosu. Usłużnie podstawiono im mikrofony, kamery telewizyjne wyłączono, oni się mogli wypowiedzieć. Oto się wypowiadali ostatnio i nadal się wypowiadają ludzie niewierzący w Boga. Co ci ludzie mówią? Mówią, że chcą zabijać innych ludzi, w dodatku niewinnych i bezbronnych. Mają jeden interes. Ludzie niewierzący w Boga mają jeden interes od reszty świata, żeby im świat pozwolił zabijać ludzi. Jak pozwoli, to proszę bardzo. Tylko to. A my dojdziemy do głosu. Jeszcze możemy, nie wiem, czy to się uda, ale przecież w czasach przedepidemicznych, no jeszcze mogliśmy dojść do głosu w Wielkim Poście, ponieważ mogliśmy wyjść na ulicę i to się działo w całym kraju. Mogliśmy wyjść na ulicę w nabożeństwie Drogi Krzyżowej. My też dochodzimy do głosu. Czasem ktoś nam użycza głosu. Ktoś nas pyta o coś. Jak często rozmawiamy o Bogu? To jest dobre pytanie na Wielki Post. Jak często my rozmawiamy o Bogu? Wstydzimy się? Krępujemy się mówić o Bogu? Troszkę odczuwamy taki dyskomfort, takie zażenowanie. To nie wypada mówić o Bogu. No to jest ksiądz. Ksiądz przyjdzie po kolędzie, to nam będzie mówił o Panu Bogu. Albo jak zaprosimy księdza, no to przyjdzie, no i zejdzie na tematy religijne. To o czym wypada rozmawiać? Ludzie nie wstydzą się rozmawiać o rzeczach wstydliwych, intymnych. Nie wstydzą się mówić brzydko, nie wstydzą się przeklinać. Nie ma zażenowania. O co to? Już dorośli jesteśmy, wszystko jest dla ludzi, nic co ludzkie nie jest nam obce, nic co ludzkie, nic nie jest bardziej ludzkie jak Bóg, Stwórca człowieka.
I Wielki Post jest po to, abyśmy uzyskali odpowiedź na pytanie, a właściwie w imię czego ja mam to robić? Wszyscy wokół tego nie robią. Jeszcze się ze mnie śmieją. Noż od dziecka słyszymy, nasze mamy w dobrej wierze nam mówili, ty się nie daj wykorzystywać, nie? To się zaczęło, prawda, od pachnącej chińskiej gumki, tylko nikomu nie dawaj, nie? Ty sobie nią będziesz mazał, no? Nie? Potem był etap wyższy, zamiast gumki, potem był taki korektor, taki to jeszcze, nie? Tylko nikomu tego i tak nam zostało, nie? Ty się nie daj wykorzystywać. Mówiąc tak prościej, mówiły nam mamy, ty nie być głupi. I w tym wzrastamy. Inni nie robią, to ja też nie będę robił. Czy ja głupi jestem? W imię czego mam się wysilać? Nikt tego nie robi. Jestem jedyny, proszę księdza. Jeszcze się ze mnie w rodzinie śmieją. Mówią, dałbyś sobie spokój. Tak tego nikt nie robi. Mówią, że jestem naiwny, że jestem nieprzystosowany. W imię czego? Posłuchajmy rad, jakie w miejscu pracy, w kolejce, gdzieś tam udzielają sobie ludzie, jak sobie radzą. Jakich rad udzielają sobie ludzie, bezbożnych rad. Mówią, ty sobie jeszcze życie ułożysz, ty jeszcze jesteś młody, ty jeszcze jesteś młoda. Także Jezus zabiera głos. Mówi jedną ważną rzecz o Bogu. Słyszymy dziś ważną rzecz o Bogu. Jeden, jedyny raz w roku słyszymy ważną rzecz o Bogu, że On widzi w ukryciu. Bóg widzi. Bóg widzi. I Pan Jezus uściśla, widzi w ukryciu. Widzi to, czego nie widzą inni ludzie. Widzi nie tylko grzech czyniony w ukryciu, bez świadków, nie przy ludziach. Widzi. Nas jednak interesuje to, że widzi dobro. Bóg widzi w ukryciu dobro. Dobro, za które nikt tobie, człowieku, nie zapłaci. Nawet cię nie pochwali, bo nie będzie o tym wiedział. Jeszcze gdyby wiedział, że to zrobiłeś ty, oto może by podziękował, ale nie będzie wiedział na pewno. Zostaw to, co się będzie. Od tego są inni, zostaw to.
Dziś Jezus mówi nam o swoim Ojcu, że widzi w ukryciu, kiedy się modlisz, choć nie modli się nikt. Dajesz jałmużnę, przepije przecież, nie? Niech się ruszy do roboty. Mnie też nic łatwo nie przyszło. Widzi twój wysiłek. No i co się, frajerze, wysilasz? I co ty z tego masz? To pytanie, co ty z tego masz? Ludzie mówią, nic z tego nie mam, proszę księdza. Uczciwie tyrałem 40, nic z tego nie mam. To jest nieprawda. Dziś Pan Jezus zabiera głos i odpowiada nam na to pytanie, co ty z tego masz, co ty z tego będziesz miał? Że będziesz uczciwym, prawym człowiekiem. Co ty z tego będziesz miał? Mówi krótko Jezus, Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie, odda Tobie za każde dobro, każdą uczciwość, odda Tobie. Ojciec, który to widzi. I w ślad za tą Ewangelią tak pięknie komentuje ją święta liturgia eucharystyczna. Jest takie zdanie, taka prośba w modlitwie eucharystycznej. Pamiętaj także o tych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Najlepsze, co nas może w życiu spotkać, to dobro wiadome jedynie Bogu, a ludziom nie. Żeby takiego dobra było dużo. Żeby tylko Bóg to wiedział. Ludzie wiedzieć nie muszą. Aby ta modlitwa objęła także nas. Żyjmy tak, żeby to było o nas to zdanie. Pamiętaj, Boże, o tych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Bo Ojciec odda Tobie, czyli jak najbardziej warto być przyzwoitym, po prostu przyzwoitym, po prostu uczciwym.
Po prostu warto się starać. Po prostu warto. Najnormalniej w świecie warto. To właśnie ludzie, którzy żyli tą Ewangelią, przemienili ten świat i nadal sprawiają, że to się jeszcze jakoś trzyma kupy. Bo są ludzie, którzy dogłębnie wzięli sobie do serca to proste stwierdzenie Jezusa. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, widzi wszystko. Niczego nie zapomni. Nie ten patrzący, nie ten, nie ukryje się przed nim nic. Widzi w ukryciu. Innymi słowy mówi Jezus, widzi wszystko. I odda Tobie. Amen.